Imagine Dragons, Thunder w Radiu ZET. To piękny moment na trzydzieste urodziny Radia ZET w nowej oprawie muzycznej w tle z najnowszymi wiadomościami Paula Michalik i Michał Adamiuk. Zapraszamy.
Zostańcie w domach, apelują do Ślązaków władze.
Bo to tam jest teraz epicentrum epidemii koronawirusa w Polsce.
Poniedziałek po wyborach, których nie było.
Nowy termin głosowania mamy poznać w ciągu dwóch tygodni.
A to już ostatnie dni z domowym fryzjerem we własnej łazience.
Za tydzień ma ruszyć odmrażanie salonów.
Siódma.
Lato na południu, jesień na północy. Tylko dziesięć stopni dziś nad morzem i nawet dwadzieścia siedem na południu. W centrum burze są niemal pewne.
Czerwonym punktem na mapie epidemii koronawirusa cały czas jest Śląsk. Tam trwają badania górników na ogromną skalę. Śląskiemu sanepidowi pomagają inspektorzy z całego kraju i wojsko.
Sytuację na bieżąco śledzi reporterka Radia ZET Danka Woźnicka. Danka, dlaczego na Śląsku władze apelują o pozostanie w domach?
To dlatego, że na Śląsku wciąż nie wiadomo, ilu górników jest zakażonych. Wiadomo za to, że większość zdiagnozowanych choruje bezobjawowo i że nieświadomie zakażali dalej. Stąd apel o pozostanie w domach, aż znane będą wyniki testów.
Spółki górnicze oraz wojewoda śląski prosi górników oraz ich rodziny, aby pozostali w domach.
Mówi rzeczniczka wojewody Alina Kucharzewska. Od dziś testy będą robione przez wymazobusy, sanepidowi pomogą wojskowe ambulanse specjalnie wysłane na Śląsk.
Mają przyjeżdżać do domów górników, którzy są na kwarantannie.
Wszystko, co istotne.
Czyli nowy termin wyborów prezydenckich. Na wyznaczenie nowej daty marszałek Sejmu ma czternaście dni.
Wczorajsze wybory się nie odbyły, bo nie było możliwości głosowania, dlatego Państwowa Komisja Wyborcza nie zwróci się do Sądu Najwyższego o stwierdzenie ich nieważności.
Takie jest najnowsze stanowisko P K W. Jej szef Sylwester Marciniak uważa, że powinniśmy mieć wybór głosować korespondencyjnie czy w lokalu wyborczym.
To jest kwestia decyzji, jakie będą wybory, czy korespondencyjne, czy charakter mieszany. Natomiast kwestia daty ewentualnego głosowania to jest kwestia zarządzenia marszałka Sejmu.
Ostatnim możliwym terminem jest dziewiętnastego lipca. Nieoficjalnie PiS celuje w dwudziestego ósmego czerwca.
Głos opozycji z lewej strony w rozmowie z gościem Radia ZET za godzinę u Beaty Lubeckiej szef S L D Włodzimierz Czarzasty.
Na ten dzień Polacy czekają bardziej niż na wybory. Otwarcie salonów fryzjerskich może być za tydzień, osiemnastego maja.
O takiej dacie wspomina rząd, a Michał Dzionyński, nasz reporter, sprawdza. Michał, czy to już pewne?
Rząd twierdzi, że wszystko na to wskazuje. osiemnastego maja pójdziemy po blisko dwóch miesiącach do fryzjera czy kosmetyczki. Tak czy owak, te długie tygodnie bez specjalistów w dziedzinie piękności spowodowały, że przeciętny Kowalski odkrył nowe talenty. Pozwólcie sobie na drobną prywatę. Okazało się nagle, że całkiem nieźle i bezpłatnie potrafi ostrzyc mnie moja żona.
Broda, wąsy, włosy. Bardzo proszę.
Niestety, przyznam wam się, pedikirem czy manikirem nie potrafię się odwdzięczyć.
Nie wiadomo też, kiedy wrócą siłownie i kluby fitness.
Blisko ciebie, obiektywne i niezależne. Takie są wiadomości Radia ZET.
Jesteśmy z wami dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu od prawie trzydziestu lat.
Wiadomości Radia ZET są blisko was, na wyciągnięcie ręki.
Codziennie informujemy o tym, co najważniejsze, jesteśmy blisko waszych spraw.
Od teraz z nową oprawą dźwiękową zmieniamy się, ale nie zapominamy, że siłą Radia ZET jest i zawsze była muzyka i wiadomości obiektywne i niezależne.
Radio ZET nie utrzymuje się z abonamentu i nie jest zależne od jakiejkolwiek opcji politycznej.
Szczególnie dziś, w dobie tysięcy nieprawdziwych newsów, ważne jest to, żeby was rzetelnie informować, patrzeć politykom na ręce, pytać i szukać odpowiedzi.
Dlatego w Radiu ZET o wszystkim, o czym informujemy, mówimy w sposób obiektywny i niezależny. Blisko Ciebie. Takie są wiadomości Radia ZET.
Wiadomości
Ireneusz Mamrot został trenerem piłkarzy Arki Gdynia. Były szkoleniowiec Jagiellonii podpisał z klubem z Trójmiasta dwuletni kontrakt. Roszada trenerska to efekt rewolucji, którą zaczęła w Arce zmiana właścicielska. Co ciekawe, to już czwarta zmiana trenera w klubie z Gdyni w tym sezonie. Zdrowe objawy w końcu pojawiają się za to u drugiej trójmiejskiej drużyny. Lechia uregulowała ostatnio zaległości finansowe wobec piłkarzy, a nawet zabrała się za przedłużenia wygasających kontraktów, czego pierwszym beneficjentem stał się Jakub Arak. Tymczasem trzecia liga nadal stoi przed kluczowym zagadnieniem: grać czy nie grać. Część klubów jest za tym, by kończyć sezon, a część skłonna jest temat odpuścić. Trener Polonii Bytom Kamil Rakoczy chce grać i proponuje, by zacząć w sierpniu i skończyć w grudniu.
Jeżeli ktoś przerwie teraz ligę, myślę, że dla niektórych zespołów po prostu byłoby to niesprawiedliwe. Te moje rozwiązanie myślę, że wszystkich by ucieszyło i, i tak naprawdę dużo byśmy mieli czasu i na przygotowanie, i dokończenie tych rozgrywek.
Decyzję o tym, co dalej, po konsultacjach z władzami wojewódzkich związków, dziś lub jutro podejmie P Z P N.
Ale szkoda, ale szkoda, że dzisiaj pogoda nie będzie solidarna i jednakowa dla wszystkich. Bo prawdziwe lato w Krakowie, w Kielcach, Lublinie, Zamościu, Rzeszowie i Przemyślu. Nawet do dwudziestu dziewięciu stopni i bez deszczu.
O tak.
Mhm. Burze za to w Łodzi, na Kujawach, na zachodnim Pomorzu jedynie dziesięć stopni i dużo deszczu. To tak dla miłośników jesieni, gdyby ktoś pytał.